Francisco the Wizard Palacios and Fiodor Łapin, um, trener Krzysia Włodarczyka, któremu oczywiście życzyłem wszystkiego, wszystkiego najlepszego, ale rzadka okazja z porozmawiania i z pięściarzem, który występował w jednej z głośniejszych walk w Polsce w ostatnim czasie, Francisco, no i oczywiście z trenerem Krzysia Włodarczyka. Pytanie będę zadawał w języku angielskim i polskim, żeby było łatwo zrozumieć zarówno jednej, jak i drugiej stronie. Francisco, um, what did you see on the, on the April second uh, in Bydgoszcz? Uh, how did you see the fight going?
Before before we start, I wanna send my like my condolences to his family and everything. To um Włodarczyk, hope he gets well soon. Hope he can get back in the ring, recover from what whatever's going on with him. Hope he wakes up fine, doing good. Um, well, like I I saw this fight so easy. It's like it was easier than my sparring. Like people say I didn't do nothing, but I thought I I did a whole lot more than I than he did. Um, they say I didn't do nothing. If I didn't do nothing, he didn't. He did a whole lot less than I did. And I mean, I saw the fight easy. I just saw him coming straight forward, just covering up a lot. So I was just, I really have no doubt that I won that fight.
A panie trenerze, Francisco stwierdził to zresztą już wielokrotnie, że, że zrobił wiele w tej walce. Co pan widział, co widziałeś, Fiodor, ze strony Francisco Palaciosa podczas, podczas tej walki, co ci się podobało i ci, co ci się nie podobało i jak uważasz, dlaczego walka przebiegała w ten, a nie inny sposób?
No cóż, widziałem w ringu dwóch e, wspaniałych zawodników, którzy e, mieli do siebie bardzo duży respekt i przez ten respekt zabrakło w tej wadze ryzyka, a co za tym idzie jakichś tam fajerwerków. Dwóch zawodników, którzy przede wszystkim się nastawili e, na nieprzyjęcie ciosu przeciwnika i każdy z tych zawodników był pewien, pewien, że tą walkę prowadzi. Myślę, że tu był problem dla widowiska w tej walce. Każdy czuł siłę ciosu przeciwnika. Każdy wiedział z nich, że jeden błąd może skończyć u jednego marzenie o tytule, tytule a u drugiego e, pozbycie się tego pasa. Myślę, że to był największy problem. Wiedzieliśmy, że Francisco to jest świetny zawodnik. Znam Francisco już, już troszeczkę wcześniej widziałem go. Mam o nim jak najlepsze zdanie. Uważam, że jest w stanie wygrać w tej chwili z każdym zawodnikiem na świecie. Myślę, że taka walka na przykład z Hukiem to może być dla niego po prostu łatwa.
E, I myślę, że Krzysiek, który miał przed tą walką e, duże problemy, e, nogę w gipsie, nieprzepracowany okres przygotowawczy, e, myślę, że gdzieś tam miał opory w tej walce, że nie był pewny, że no może te wszystkie perypetie zdrowotne do końca walki nie pozwolą mu wytrzymać jakieś tam tempo. Myślę, że z mojej strony tak to wyglądało. Natomiast, jeszcze raz powtórzę, myślę, że to było dwóch zawodników, którzy wierzyło, że walkę prowadzą. E, może mamy większe doświadczenie z walk mistrzowskich i wiem, że jakby ta walka była, odbywała się w Stanach albo w każdym innym kraju, to myślę, że zmusiłbym Krzyśka do bardziej aktywnego boksowania. Natomiast w tej walce wszystkie próby e, gdzieś zmobilizowania Krzyśka nie dało się nie zrobić, bo on był pewny, że prowadzi i nie chciał ryzykować.
Really, thank you for how he says that he believed that I could beat everybody. Appreciate it very much. Thank you for believing in my talent. Um, that night, April second, two thousand eleven, that wasn't that wasn't the wizard fighting. Um, that was so much passive wizard fighting. That wasn't, that was probably like fifty percent of what I could do. Um, I'm no, I never have no excuses. I don't have no excuses because I don't live off of excuses. I look forward always in what I'm doing. That night, um, my son was born. I got it right here.
Yeah.
I tattooed right here. I tattooed it. That's my son's name. That was the night that my son was born, my first son. Um, that wasn't me. I wasn't. I wasn't wizard.
So, so now he is bigger, Francisco.
I wasn't wizard.
What we can expect?
Well, you can expect a whole lot more.
<laughs>
Like, I've been in the gym. I've been training. I've been helping Alfredo get ready for his fight. And it's a whole total different. Like, as soon as I got back to the States, as soon as I got back home, like, it hit me like, what, like, like, I can't believe I'm not the champion. And ever since then, I've been on a mission. I've been doing it. It'll be a whole lot better. You see a hundred percent of me next time, next fight. From now on, you're gonna see a hundred percent of Wizard all the time whenever I get into that ring. And I, I'm, I'm pretty sure I could, I could really like do a lot. If I can't knock, I, I'm pretty sure I could knock 'em out or just completely blank 'em out.
No problem fighting, fighting in Poland. You loved it.
No, I love Poland. I love Poland. I would love to the rematch over there. I would definitely go back over there. I love, I love being over there. If it's in Bydgoszcz, even better.
Even better. A mm, e, Fiodor, co mówił e, e, Wizard, czyli czarodziej Palacios, to że przede wszystkim czarodziej przyjechał, the, the fraza, którą Państwo znają, kibice boksu, a wspominał o tym, że nie, nie zwykł się tłumaczyć i nigdy nie szuka wymówek. Nie da się jednak ukryć, że tego samego dnia urodził się jego pierwszy syn, był innym człowiekiem, a, a przy całym respekcie dla Krzysia, to była, to była bardzo wyrównana walka, ale on, jemu jest wstyd niejako, że pokazał tylko pięćdziesiąt procent tego, co mógł.
All the respect that he deserved, he's a great fighter too, you know what I mean?
Obiecuję, że jeśli walka byłaby w Polsce, a bardzo chciałby, żeby byłaby w Polsce, kocha Polskę, jeśli w Bydgoszczy, to jeszcze lepiej, to kibice zobaczyliby sto procent. Pytanie do pana. Cały czas zmieniam pan, Fiodor, zostańmy przy Fiodorze. Jakiego Krzysia Włodarczyka, znając Diablo, znając Wizarda, znając Czarodzieja, moglibyśmy się spodziewać w Polsce tym razem?
W pełni formy e, zawodnika, który oprócz wspaniałej obrony, którą pokazał w tej walce, jeszcze zawodnika, który zadaje ciosy, boksuje w ataku i, i czeka jeszcze na, na te błędy przeciwnika, boksując samego przede wszystkim, nie czekając, idąc do przodu, nie zadawając ciosu, tylko jeszcze zawodnika, który własnymi akcjami, ciężkimi łapami, który ma bez wątpienia Krzysztof, wyciąga przeciwnika i wtedy zadaje swoje ulubione kontrataki. Takiego Krzysztofa yy, marzę zobaczyć i wiem, że, że on, on to potrafi zrobić. A wtedy by wyszłaby ciekawa walka, bo byłyby ciosy. Nie sądzę, żeby ta walka mogła się skończyć na punkty.
A, krótkie pytanie na zakończenie e, dla, dla Fiodora Łapina. E, chciałbyś tej walki? Chciałbyś rewanżu?
Dlaczego nie?
Jako trener.
Dlaczego nie? Oczywiście to dwóch wspaniałych zawodników. Krzysztof potrzebuje wyzwań. Ja nie wiem, czy mu potrzebne teraz dobrowolna obrona z zawodnikami z dalszych miejsc piętnastki. Potrzebny, potrzebny Krzyśkowi walki z zawodnikami najlepszymi na świecie. Mark Hunt, David Cunningham i Francisco Palacios.
Hopefully the next time in some other place in Poland, we're gonna see each other before the fight.
Yeah, definitely. And I would love, like, even if he have to, if he wants to do the optional, I'll do the, I'll do my optional in Poland if they give me that chance to. I'll do that. I'll do it in Poland. I'll do my optional also. He'll be the main event. I'll be the co-main event. And we'll, we'll fill that place up and we'll build that fight up.
Great idea.
We'll build that fight up so much big, and we'll make it bigger than um Golota and who was the other one that they saw the most?
I like the idea. Uh, Golota versus Adamek.
And against was it Adamek? But Golota had another fight before, and it was like the most viewed over there.
Yeah, yeah. Before he, he fought, he, yeah, the Witherspoon, nineteen ninety-seven.
It was like fifteen million. Yeah. So
Well, okay, if we wanna beat the record, let's, let's beat the record.
exactly, we'll do that, and, and I'm I would love to do it. I would love to do it. Like, I got so much respect for Polish people. I got so much respect for Diablo, and I know I know this could be a great, great fight. It could be a great fight, and I'll win next fight, and then we'll have a rubber band match.
<laughs>
And we'll do it again.
Thank you, dziękuję bardzo. Uh, ta, we got nine minutes of very honest uh, conversation. Uh, bardzo szczerej rozmowy z trenerem Fiodorem Łapinem i z Francisco Palaciosem. Krzysiek, trzymaj się. Jesteśmy w Stanach, ale jesteśmy blisko. Thank you.
Thank you, thank you, and hope you get well soon, man. Get ready, get well soon. God bless.